Jeśli chcesz wiedzieć, w jaki sposób przyspieszyć naukę szybkich zagrywek na gitarze elektrycznej, to ten film jest dla Ciebie. Pokażę Ci proces, który działa dla mnie i dla moich uczniów indywidualnych, abyś mógł go skopiować i wykorzystać w swojej grze na instrumencie. Metoda działa na każdym etapie zaawansowania. Nieważne, czy dopiero zaczynasz, czy masz już doświadczenie. Z tą metodą zaczniesz uczyć się szybkich zagrywek szybciej. I jeszcze lepiej możesz ją zaaplikować do każdej zagrywki. A jeśli nie wiesz, na jakim jesteś poziomie, a chciałbyś to sprawdzić, to na dole masz darmowe narzędzie, aby to zrobić. Checklistę umiejętności, która pomoże Ci określić, na jakim jesteś poziomie i wdrożyć kolejne kroki. Zapraszam za darmożkę. Jak grać szybkie zagrywki na gitarze? Jak się ich uczyć zdecydowanie szybciej, niż robiłeś to do tej pory. Zaczynamy. Dzisiaj popracujemy na takiej zagrywce. Podziel zagrywkę na krótkie sekwencje melodyczne i wyznacz formę zagrywki, czyli zastosuj po prostu segmentację. Podziel całą tą zagrywkę, którą usłyszałeś, na krótsze frazy z oddzielnymi technikami. Zobacz, ta zagrywka ma formę ABC. Dlaczego? Bo mamy pierwszą zagrywkę, pierwsze techniki, następną zagrywkę, która jest przejściem, połączeniem i ostatnie wykończenie, czyli C. Czyli mamy A, B i C. Tak podzielilibyśmy tą zagrywkę. I teraz action step dla Ciebie. Weź zagrywkę, nad którą aktualnie pracujesz i podziel ją na krótkie frazy melodyczne, czyli wyznacz formę tej zagrywki, aby później łatwiej te elementy ćwiczyć. A więcej takich tipów gitarowych i wskazówek dotyczących szybkiej nauki gry na gitarze znajdziesz w mapie umiejętności gitarowych dostępnej na dole. A teraz wracamy do naszej zagrywki, bo to był jedynie pierwszy punkt z trzech, który pomoże nam tutaj zagrać tę zagrywkę lepiej. Teraz idziemy do punktu drugiego, czyli co robimy, kiedy już mamy tę świadomość, że takie szybkie zagrywki to są proste sekwencje melodyczne połączone w taki sznureczek zagrywek pierwszej, drugiej i trzeciej na przykład. Co teraz robimy? Teraz musimy znaleźć optymalny, czyli innymi słowy najprostszy dla Ciebie sposób wykonania każdej z nich, który pozwoli przejść z punktu A, czyli początku zagrywki, do B po najkrótszej drodze. Jak to robimy? Wyznaczając optymalny sposób zagrania zagrywki lewą ręką oraz prawą ręką, zwracając uwagę na szczegóły wykonania, czyli chociażby kierunek kostkowania kostki, czy wykorzystane palce w lewej ręce w każdym momencie zagrywki. I zawsze dobieramy te elementy w taki sposób, aby było jak najprościej przejść z punktu A do B. Ok? Czyli weźmy teraz to, podzielmy na te sekwencje, czyli to była A sekwencja, druga była B i trzecia była C.
Teraz zobaczmy, co się dzieje w pierwszej zagrywce. Taką sytuację, kiedy podciągamy o pół tonu dźwięk z progu 17 na 18, opuszczamy i robimy ozdobnik slajdem, pull off i wykończenie na progu 15. W mojej ocenie i dla mnie najłatwiej jest wykonać palcem pierwszym i trzecim. Zobacz, inne palce miałyby mniejszy sens w tym przypadku, aby tą zagrywkę wykonać nimi. To jest najbardziej sensowne rozwiązanie w mojej ocenie, aby taką zagrywkę w tym miejscu w ten sposób wykonać. Tak? I teraz ze względu na to, że mam tutaj w zasadzie jeden kostkowany dźwięk, no to muszę zdecydować, jak ten dźwięk wykostkuję. W dół czy w górę? Dla mnie naturalnym rozwiązaniem takiej sytuacji byłoby kostkowanie w dół. I teraz przejdziemy płynnie do następnej części, bo następny pochód jest to pochód po prostu po skali. Nic tutaj nie ma specjalnego, ale w całości to fajnie brzmi, to jest element łączący nam tą część z tą. Tak? Dlatego on jest ważny, bo on nam klei te dwie części ze sobą, czyli rozpoczęcie i zakończenie frazy. I teraz zobaczmy, skoro skończyliśmy pierwszą zagrywkę w tym miejscu atakiem struny w dół, to teraz musimy zdecydować, jak podejdziemy w tą drugą zagrywkę. Ja atakuję ten dźwięk, pierwszy dźwięk części B tej sekwencji w górę i kontynuuję kostkowaniem naprzemiennym. Czyli mam taką frazę. Czyli co się dzieje? Zobacz, robię tak. Góra, dół, góra, góra. Czyli łączę kostkowanie naprzemienne z kostkowaniem ekonomicznym, ale dlaczego? Po pierwsze, moja ręka naturalnie chce przesunąć się w kierunku zmiany struny. Po drugie, mam sytuację, która na to pozwala. Dlaczego? Bo mam właśnie taką sytuację, że mam góra, dół, góra i zamiast omijać strunę i wracać od góry, mogę przeciągnąć rękę i skorzystać z ekonomicznego ruchu kostki na instrumencie. Zobacz. W ten sposób. Tak, to ma sens.
I później już od tego momentu kostkuję dalej naprzemiennie, bo czym jest kostkowanie ekonomiczne? Jest to połączenie kostkowania naprzemiennego z ruchem ekonomicznym, przeciągnięciem ręki między strunami, na przykład w kierunku dół, dół albo góra, góra. I teraz, żeby skorzystać z tego optymalnie, to trzeba wiedzieć, w jakiej sytuacji. I to jest właśnie jedna z tych sytuacji, kiedy tak ustawiłem pierwszą część zagrywki, że w drugiej sekwencji jestem w stanie skorzystać z tej techniki. Nie robię technik na siłę, korzystam z nich tam, gdzie ich wykorzystanie ma sens logiczny. Czyli opracowałem sobie już schemat kostkowania pierwszej frazy, drugiej frazy i została mi ostatnia fraza. I tutaj mam, zobacz, w zasadzie ten sam zbiór technik co tu, tylko od innego progu. I z wykończeniem na innym dźwięku, bo na prymie tej tonacji. Teraz tak, zobacz, tutaj miałem podciąganie o pół tonu, robiłem to palcem serdecznym. Tutaj mam o cały ton i to samo opalcowanie też będzie działać, czyli lewą rękę już mamy z głowy. Po prostu kopiujemy technikę, przenosimy z punktu A na punkt C, z tym, że podciągnięcie jest o cały ton. To będzie jedyna różnica, tak? Wykończenie też mamy takie samo. Z tym, że tutaj nie dublowałem tego dźwięku na górze, a tu dubluję. Żeby było fajne wykończenie frazy. To będzie jedyna różnica. I teraz tak, to jest na tyle wolna ta część akurat, że ja mogę sobie pozwolić, żeby ręka mi wróciła i znowu zaatakować od góry, aby mieć ten atak wzmocniony na wykończenie frazy. Ja lubię takie zagrywki stylistyczne i tutaj styl też trzeba wziąć pod uwagę, czyli to, w jaki sposób chcesz przedstawić taką frazę na gitarze. Ja Ci tutaj pokazuję mój ogólny sposób przyswajania szybkich zagrywek na gitarze, który pozwoli Ci grać je łatwo i bez zacinki. I teraz, skoro ogarnęliśmy już to, w jaki sposób ustawić kostkę w tej zagrywce, no to chciałbym, żebyś zrobił to samo dla siebie. Twój action step wygląda w ten sposób. Weź zagrywkę, nad którą teraz pracujesz, rozbij ją na małe sekwencje, a każdą z nich opracuj w jak najbardziej optymalny sposób dla Ciebie, który pozwoli Ci przejść z punktu A do punktu B, czyli od początku zagrywki do jej końca po najkrótszej drodze, bez oporów. Czyli skorzystaj z tego, co naturalnie dzieje się we frazie, zdecyduj, w jaki sposób wykostkujesz każdą z nich po kolei, tak aby ułatwić sobie to przejście i połączyć je bez żadnych kiksów i zacinek. I teraz przechodzimy do punktu trzeciego, czyli połącz sekwencję i wyeliminuj ewentualne błędy. Jeżeli zdarzy się tak na przykład, że pewne przejście będzie dla Ciebie nienaturalne, co może się na przykład okazać w tej zagrywce w tym miejscu, aby ten pierwszy ruch wykonać w górę i później przejść ekonomicznie między kolejnym setem strun, To na tym właśnie chcesz się skupić, na łącznikach między sekwencjami, czyli łączeniu technik gitarowych w zagrywkach. Zależnie od tego, na jakim jesteś poziomie, problem możesz mieć również tutaj. Żeby połączyć podciągnięcie, opuszczenie, slide i pull-off w jednej zagrywce. I teraz najlepszym sposobem w mojej ocenie na wytrenowanie czegoś takiego jest zrobienie to, co ja zrobiłem przed chwilą, czyli izolacja tej partii, danej sekwencji i wmłócenie jej na dysk twardy, aby doprowadzić do automatyzacji. Aż mózg może zostać wyłączony, a zagrywka i tak ci wychodzi. I teraz kolejnym krokiem, jak już zautomatyzujesz każdą z danych sekwencji, jest zrobienie łączników, czyli zrobienie tego. Wybranie miejsca, w którym łączą się dane zagrywki i zautomatyzowanie przejścia, czyli łącznika między nimi. I to chodzi o to, żeby przyzwyczaić dłoń do ruchu, do którego może być nieprzyzwyczajona, jeśli chodzi na przykład o kostkowanie ekonomiczne w tym miejscu. Bo co zauważysz? Zauważysz, że błędy i zacinki pojawiają się przeważnie przy zmianie technik gitarowych. Jeśli grasz jednostajnie jedną techniką, to przeważnie tych błędów nie ma, ale jak zaczynasz je mieszać, to wtedy się pojawiają. Czyli powiedzmy, że to był nasz pierwszy element łącznika, w którym część A łączy się z częścią B. I tu by była kolejna, bo jest znowu zmiana struny, znowu dodanie techniki ekonomicznej. No to jedziemy dalej, czyli teraz bierzemy tą drugą sekwencję i tylko ją ćwiczymy. Zgodnie z kierunkiem kostkowania i palcowaniem, które ustaliliśmy. Tutaj korzystam z zasady palec na próg, czyli gram tak, że każdy próg ma swój palec i po prostu dosuwam jedną pozycję do drugiej. Czym jest zasada na palec na próg? To jest tak naprawdę granie zgodnie z anatomią dłoni, czyli nie przeszkadzamy sobie palcami, tylko gramy nimi po kolei, tak żeby się ustawiały i było wygodniej i nie wchodziły sobie w drogę. I to będzie bardzo ważne w przypadku, kiedy gramy szybko na gitarze, bo nie chcemy wykonywać dodatkowych, niepotrzebnych ruchów, które przeszkadzają w płynnym przejściu między pozycjami. To wszystko powinno być jak najprostsze, żeby móc w stanie zrobić to w szybkim tempie. Bo co odkryjesz, to tak naprawdę szybkie zagrywki to są proste zagrywki, tylko trudnością jest tempo. Bo kiedy je zwolnimy, to się okazuje, że to jest parę dźwięków na krzyż połączonych w prosty sposób na gitarze, bo tak ten instrument jest zbudowany. Czyli kiedy już mamy zrobione połączenie pierwszej sekwencji z drugą, zostaje nam dołożenie trzeciej i wykończenie frazy. I co jest fajne w tym, to że to działa dla każdej zagrywki, nie tylko dla tej. Jeśli podzielisz zagrywkę na sekwencję, zobaczysz, jaki może być optymalny sposób jej wykonania, czyli jak to zrobić, żeby było łatwo i przyjemnie to zagrać. Bo to też jest przemyślane, to nie jest robione na pałę.
i później połączysz sekwencję, wyeliminujesz błędy i zautomatyzujesz to wykonanie, to naprawdę będzie całkiem prosto grać na gitarze. I teraz tak, jak już przeszedłeś przez ten proces, powoli spojrzałeś na wszystkie elementy, które się tutaj pojawiają, no to chcesz później wyizolować problemy i połączyć te płynnie te sekwencje. Czyli jeżeli wiesz, że na przykład największy problem sprawia Ci łączenie techniki podciągania z ekonomicznym przejściem na następną strunę, to na tym elemencie chcesz się skupić, to chcesz wyizolować, na tym chcesz popracować. Pamiętaj, zawsze najbardziej rozwija Cię to, co jest dla Ciebie najtrudniejsze w danej frazie, czyli jeżeli znajdujesz taki element, to skup się na nim, bo to naprawdę warte uwagi. I teraz jak znaleźć takie błędy? Po prostu słuchasz tego, co wychodzi z gitary, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, patrzysz na ręce i oceniasz, czy to jest najlepszy sposób, w jaki mogę zagrać tę zagrywkę, czy może jest coś prostszego, co zawsze będzie dla mnie działać i co pozwoli mi się mniej mylić albo nie mylić się wcale. Czyli skup się na największym problemie w danej chwili i odhaczaj je w takiej zagrywce po kolei. Czyli action step. Weź zagrywkę, na którą pracujesz, namierz największe błędy, sprawdź, czy zgadza się technika, wyizoluj problemy, pracuj nad nimi i później włóż je z powrotem, te wyizolowane elementy ćwiczone oddzielnie do zagrywki i spróbuj połączyć te łączniki, aby było płynnie. W taki sposób podchodzę do każdej szybkiej zagrywki. Taki jest mój proces myślowy, który zachodzi w mojej głowie. I to Ci dzisiaj chciałem pokazać. Fajnie to działa, dlatego się z Tobą tym dzielę. A jeśli Ty też chciałbyś się w naszej szkole uczyć, tak jak inni, i dostawać takie tipy, to wszystkie informacje masz na dole w opisie. Dodatkowo, jeśli nauka indywidualna nie jest dla Ciebie, to mamy też kursy od podstaw i mapy umiejętności gitarowych. Kurs od podstaw przeprowadza Cię od zera do bohatera, a mapa umiejętności pokazuje Ci, jak skutecznie uczyć się gry na gitarze elektrycznej i mamy te rozwiązania, możemy Ci je przekazać. A po prawej stronie znajdziesz kolejny wartościowy film, który też Ci pomoże, jeśli się do gry na gitarze przyłożysz. Dzięki bardzo za uwagę, widzimy się następnym razem. Cześć. Konrad, Szkoła Muzyczna Gorria. Do zobaczenia.